Cześć, siemano, jestem Lokar, witam was w kolejnym...
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem y, Neon. Au.
Tak, to jest Neon, a witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Chunk Defense'a. Dzisiaj, Neon, ja cię bardzo poproszę bez pływania w lawie, okej? Wykąpałeś się przed odcinkiem?
Yy, nie. Nie, ja założyłem czepek i ja już z tym czepkiem do lawy wskakuję.
Ale, ale mówiłem ci przed nagraniem, żebyś poszedł się wykąpać, bo kurde, na filmie nie wypada, stary.
No dobra, jeden raz, jeden raz niech ci będzie.
Dobra.
Yy, startujemy falę.
Y czekaj, bo chciałem zobaczyć, czy możemy kliknąć te...
O, start, już kliknąłem start. Ha!
O, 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 bym wpadł do lawy. Czy mo... Nie, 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 ty...
<laughs>
Nie rób mi tak.
Dobra, bez niczego.
<laughs> Dobra, idą zombiaczki.
Patrz, pierwszy, drugi, trzeci.
Pach. Dwa jednym strzałem, patrz, umiesz tak? Się mogę założyć, że tak nie umiesz.
Oczywiście, że tak.
Kurczę.
Jestem najlepszy.
Dobra, dobra, tu też padły. Wszystkie? Wszystkie.
Łatwa sprawa.
To, to było szybkie.
Ej, dobra, ty powinieneś wszystkich zabijać, żeby ulepszyć.
O nie, czekaj, nie wyłączyłem <laughs> Facebooka. Dobra, nieważne. Co mówiłeś?
Ty powinieneś wszystkie teraz zabijać w sumie, żeby móc to ulepszyć.
Właśnie, czekaj, ile to kosztuje? Yy, dwadzieścia.
dwadzieścia. No, to teraz ty wszystkich ty.
Yy. Dobra, to ja klikam od razu, co? Falę.
Dobra, dobra, dobra.
I klikaj, startujemy.
No, ale teraz ty wszystkich rozwal. Przynajmniej do dwudziestu.
Yy.
O, do dwudziestu, rozwal do, do dwudziestu.
Czekaj, jakie teraz? Te, teraz nie będzie szkieletów? Teraz są szkielety. No, trzeba ta taktycznie to rozegrać.
E, dobra, to trzeba tak, tu się schować, żeby za tym. O nie, tylko tamten będzie mógł strzelać. Dobra, jednak, jednak rozwalę.
Któ- czekaj, który? Nie, też chyba musisz, bo to jednak...
Dobra. Ale to na szkielety za-, zadziałało, moja taktyka.
Dobra. Ja się tro trochę skupiłem na, na grze, nie, nie, nie odzywałem się. Uj! Ty, bo ja, ja połowę życia mam. Więc ja jabłuszko zjem. Bo, bo się tu zaraz wyłożę i, i co? O, o, dobra, proszę.
No, tutaj można... Ej, co? On to przeskoczył! One to mogą przeskakiwać.
Widziałem, widziałem. Tu też przeskoczył.
On to prze-, one to przeskakują! Co?
Przy, czekaj, jest gdzieś jeszcze... Jeszcze czy... Nie, koniec.
Jak to jest możliwe? Ej, dlaczego one to mogą przeskakiwać?
O, nie wiem, ale teraz powiedzmy, że troszeczkę się przestraszyłem. Ja pół życia straciłem.
Masakra, ej, dlaczego one, one tak robią? Dobra.
Czekaj, jedzonko kupić.
Yy, ul-, a nie możesz ulepszyć tego jeszcze. Ja też nie mam jedzonka w ogóle.
Kurczę, zabrakło trzech. Ja mam jedno jabłuszko i jak stoisz z życiem?
Yy, no średnio mam cztery i pół serduszka, ale czekaj, idę zobaczyć, czy nasionka gdzieś można ogarnąć sobie.
To, to, a... Yy, czekaj, to gdzieś były, nawet chyba jedzonko się dało kupić.
Za jednego ziemniaczka mogę za dwanaście kredytów wziąć, brać?
Yy, czekaj, myślę, matematyka.
Bo na lawie, na lawie trzeba będzie chyba.
No tak, no musimy mieć jedzonko, bierz.
No tylko czekaj, trzeba będzie jeszcze mieć mączkę kostną. Czekaj, ja zanim kupię.
Mączkę kostną.
Mączka kostna.
Kurczę. Była chyba tutaj? Czekaj, jest tutaj? Nie, nie ma, trzeba ją ze szkieletów chyba wy, ten, wydropić.
Ja, no to mamy problem, to nawet nie, nie będziemy mieli jak za bardzo.
No. Kurczę, bo ja tu za dużo sprintuję, ja, <laughs> ja mam pół życia i, i trochę z głodu padam.
Kurczę, nie, to jest, to jest trochę masakra, tak szczerze.
Czekaj.
Melona, melona by nam się opłacało, bo do tego raz tylko trzeba go wyrosnąć i on potem będzie sobie rosnął sam. Tylko że to daje po jednym, bo osiemnaście kredytów.
Yy, a ile kosztuje? Czekaj, ile teraz będzie potworów na fali? Pójdę zobaczyć na szybko i się ogarnie, czy będzie nas stać, żebym ja kupił ulepszenia, a ty melon na Facebooku! Idź sobie! Która to jest fala? Czwarta?
Yy, chyba, no.
Osiem pająków. No dobra, to, to czekaj, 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 kliknę, żeby było od razu.
Dobra, to easy. No, no, no. A teraz trzeba będzie pilnować, żeby się nie wyłożyć.
No, już. Tak.
Dobra, to biorę S i W.
Dobra. S I W, y, dobra, to ja N I E.
One będą mogli, mogły przeskakiwać, jak coś, więc uważaj od razu.
Ale jak one na ciebie skoczą, to możesz się tak w locie, wiesz.
No wiem, ale to nie jest łatwe wcale.
O, o! Zauważyłem!
No, ej! To jest... Zginę.
Jestem, pilnuję cię.
A, pół serduszka, pół serduszka.
Nie! Masz jabłuszko, masz jabłuszko. Nie wiem, czy ci coś da, ale masz jabłuszko.
O, dziękuję bardzo.
Y, kurczę, czekaj. Tu są i tam są. Nie masz łuku, nie?
Nie, nie tego. W ogóle pół serduszka mam ciągle teraz.
Czekaj, nie, ja, ja... O, o! Nie! Nie! Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Jeszcze tu zostały. Tam, tam.
Tam są też w rogach. Dobra, ja go zwa- zwabię.
Y, czekaj, bo tu... Bo ja tu zbudowałem, a tego nie może być.
O, zszedł.
O nie!
Nie, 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 nie.
Sio! Zostaw Neona! E, idź sobie! O, o, mam jedno serduszko! Nie!
Nie!
Nie! Co? Czekaj, ja cię zabiłem!
<laughs> Ja pitole.
Ja pierdzielę, jaki fej... Nie, ta lawa to jest przerąbane. Ja... Weźmy coś innego.
Nie, to jest zbyt trudne. Czekaj, nie, to nie, to nie, to nie.
Nie, to było do kitu.
To nie.
Ja bym był za Skyblockiem jeszcze raz.
Dobra, skybloczek.
O kurczę, aż mi przycięło, dobra. Yy, to co, start?
Tak!
Dobra. To pędzimy, yy, robię mieczyk, od razu jeden. To czemu? O nie!
Dobra. O nie, mieliśmy tam załączone. Jejku, dobra, czekaj.
Dobra, poradzimy sobie rączką, zepchniemy je.
Zepchnij. No.
Dobra, jeden poleciał. O! O! O nie! O nie! Uważaj za tobą!
O, prawie mnie zepchnął. Ja nie mogę.
Nie, zaraz mnie zepchną! Nie, sio, idźcie sobie. A, pomóż! O, czekaj, tak, pójdą tu za mną na most i... O, dobra, udało się.
Dobra. I nawet chyba mam wszystkie kile, więc y, zarobię od razu te dwadzieścia tych.
O! O, tak, dobra, dobra. Zdążę to zebrać? Czemu się nie kończy runda?
Chyba jeden gdzieś mógł się... A nie, dobra, nieważne.
O! Tak długo spadał? Kurczę.
A dobra, teraz zostawmy sobie dzień.
Mm. Tak, zostawmy sobie dzień i trzeba zrobić tutaj.
Dobra, pozbieraj ten, ten.
Ja zrobię mieczyk, a ty weź zrób jakieś ogrodzenie, żeby nie spaść tak łatwo.
E, ty, ale właśnie robić ogrodzenie, czy je spychać też w przepaść?
Bardziej chodziło mi o tej środkowej wyspie, a mosty zostawić do spychania.
Okej, dobra. Myślisz, że warto je spychać, czy warto bardziej y, jakby surowce pozyskiwać z nich?
O, patyk mam. Yy, z...
Mamy tu miejsce, żeby zrobić farmę ziemniaczków, więc nie potrzebujemy rotten fleszy. Szkielety będzie trzeba zabijać i zgarniać sobie kości z nich.
Dobra, dobra.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Robię jeden miecz, nie? Nie ma sensu chyba więcej.
No chyba nie.
Ogólnie widziałem, że można kupić za jednego kredyt, za jeden kredyt kupić sobie staka kobla. To może być przydatne.
No, tak, tak, tak. Ja tak robiłem właśnie wcześniej.
To w sumie... Czekaj, ile tam dwadzieścia kosztuje to ulepszenie?
Tak, no to zarobię te dwadzieścia i potem ci zostawię do zdobycia.
Znaczy... No dobra, na razie sobie poradzimy chyba. Gorzej jak szkielety przyjdą.
Zróbmy taką, taką wnękę tu zróbmy, nie? Że z ogrodzeniem razem.
Tak, tak, tak. Właśnie też się staram coś takiego zrobić. Yy...
Dobra.
Aha, ty tak chcesz to.
No, tak chyba można, nie?
Czekaj, ale jak, jak, się nie potrafię mówić. Jak, jak to ma działać? Jak chcesz się tu bić? Skakać, czy co?
No.
A, dobra. Yy... Drzewko, drzewko. O, jabłuszko! Potrzebujesz, czy mogę zjeść?
Możesz zjeść.
Mi dwa serduszka uciekły w tych zombiakach. Yy...
Dobra, resztę się z kobla zbuduje.
Czekaj, to było... Tak ma być? I, i tak? Tak?
Gitarka, tak.
Dobra, yy, tu też jest ok. Mam ci zostawiać kile, czy...
No, że z-, chcę zepchnąć tylko tyle, wiesz, żeby mieć ten.
Znaczy teraz tak dwudziestu chyba nie uzbieramy. Za dużo troszeczkę.
No, ale i tak, nie? Spróbuję tak jak najwięcej po prostu zrobić, żeby...
Dobra, idą.
Są zombiaki jeszcze, więc...
Tak, to jeszcze jest easy.
Dobra.
To w sumie co ty...
Widzisz, można sobie stanąć na tym, tak jak ja teraz.
To, to ja sobie będę... O, ja jestem twoim kamerzystą teraz, patrz.
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj, pacnij go.
Dobra, tu trzy poszły.
Kurczę, jaki wojownik.
Ej, nie, chyba nawet uzbieram te dwadzieścia.
Serio? Ile? Nie. No czekaj, są po trzy. No to dwanaście uzbierasz łącznie, a miałeś siedem, no to ci zabraknie.
No, to zabraknie.
Zabraknie ci jednego.
No, jednego, wiem o tym właśnie.
Ja pierniczę. No tak trochę średnio. Ale patyków, to z liści patyki lecą?
Tak.
O kurde, nie wiedziałem o tym.
Dobra.
Wszystkie?
Tak. I to jest nawet, nawet łatwa taktyka i bezpieczna, tylko wiesz.
Tylko gorzej jak przyjdą pająki i szkielety, czyli w sumie teraz.
To prawda. Tak zrobimy. Tutaj też bym zrobił... O, dobra.
Dobra. Yy, czekaj, czy coś chcemy kupić albo zrobić?
Nie.
No to siup.
No to siup. <laughs> Nie! Pra-, ja pierdzielę, prawie żeś mnie zepchnął.
Co? Nie, przepraszam.
Ale...
Yy, dobra.
Ale strach, dobra. To jednego spycham, resztę ty weź.
Wow. Znaczy, teraz to już chyba po prostu zabijamy. Jak się uda, tak się uda, nie?
No, można w sumie.
O kurczę. Szkielet chciał trafić... Co się tam stało? Szkielet chciał strzelić we mnie, trafił w zombiaka, zombiak się wkurzył i go zepchnął. Cześć?
A te szkielety mają jakiś movement rozwalony.
Yy, to znaczy?
No w sensie one tak jakoś się przyciągają i w ogóle.
Dobra, to spadłeś. Ty e, też na dół. Sio, idź! No, nie trzymaj się nad... O, poleciał, dobra. Wszystkie?
Dobra, poleciał. Chyba.
Nie, tu jest jeszcze... Wow, szkielet.
A, dobra.
Y o, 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 kurde.
Nice.
Dobra, aż się przestraszyłem. Yy. Halo, koniec. Patrz, jaki ładny księ księżyc, kurczę.
Dobra. <laughs> Ulepszone.
Yy. Ja pójdę kupić tego kobla.
I jeszcze idę. No ja też w sumie.
A, to jedna osoba, bo tak nam wystarczy. To w sumie ja pozbieram na ziemniaczka może.
No, wcześniej nie wystarczy. Do, dobra, dobra.
Masz jakieś kości z tych szkieletów?
Nie.
Wszystkie spadły, nie?
No.
Kurczę, lipa. O nie, co ja tu?
No.
Nie kliknęliśmy od razu nocy. Ale dobra, można, można sobie to rozbudować.
To dobrze, w sumie dobrze, bo obuduję to.
Yy, dasz mi troszeczkę tego kobla?
Tak, tak, tak.
I czekaj, masz jakiś pomysł, jak to rozbudować?
No, tak.
Yy.
Ale właśnie nie po tym, tylko ja bym to po tamtych krawędziach.
Aha, tak z zewnątrz, tak jakby.
Tak z zewnątrz, no.
Dobra.
Żeby tu mieć właśnie...
Dobra, czaję, czaję.
No i gituwa.
A mamy jeszcze, kurczę, prawie cały dzień dostępny. Hmm. Dobra, czekaj, bo to, to, to będzie tu przeszkadzać w poruszaniu się jakimś sensownym. Dobra, powiedzmy tutaj dam, o, crafting. Tak tu w rogu ładnie będzie wyglądał. Kurczę, moje gardło. <clears throat>
Ale ten skyblock jest lepszy, łatwiejszy dużo i w ogóle.
W ogóle przyjemniejszy niż ta lawa. Tak.
No. To lawa to jest, kurczę, nie wiem.
Masz pełne życie?
Tak, pełne.
Dobra, zaczyna się nocka. Co teraz? Jakie potwory będą? Paja...
Jazdunia, o, pająki, spoko.
O, pająki, dobra. Chociaż, czy ja wiem, czy... Chociaż w sumie czekaj, to może naprawdę fajnie... Wow!
No, właśnie to jest idealne na pająki.
Chociaż, czekaj, bo mi tu...
Oj, tylko że... O właśnie.
No właśnie, przeskoczył mi też.
No jest problem, ej, bo ja nie mam miecza.
O kurczę! Zapomniałem. Dobra, już ci pomagam. Idź sobie, idź sio.
Dobra.
Dobra. Wszystkie?
Nie.
Gdzie jeszcze są?
Wiesz co, zrobię sobie kamienny mieczyk.
A ta, tam jest i tam, dobra. W sumie ja sobie też zrobię kamienny mieczyk.
Nawet pójdę po niego od razu.
Kurczę, co jest? E, dobra. Y, ja to dla pewności...
Dobra.
O, nie musiałem. Się sam po nie tutaj przyszedł. O, poleciał, dobra, koniec.
Nice.
Y, ile kosztował ziemniaczek? dwanaście, starczy mi?
Nie wiem, a ten, a dwa oka Spidera? Co mogę, co mogę z nimi zrobić?
Nie wiem, tu, tu, tu są kupcy, możesz zobaczyć.
O, coś ciekawego z nich jest? Bo, bo tak teraz... A, tu, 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 tu są oczy pająka, ale za dwa chyba nic nie kupisz.
No wiem, ale jestem ciekawy ogólnie co, co można.
Potki. To, to akurat fajnie.
No, w sumie to tak.
Dobra, w tym filmiku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, możecie zostawić łapę w górę, możecie zostawić y, suba, suba u mnie, suba u pana Neonka tutaj.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Łapa w górę koniecznie.
Tak, za, za to jego piękną czuprynę kolorową.
Dokładnie tak.
Pokaż się. O, tak, za tą czuprynę możecie zostawić suba, możecie zostawić lajka.
Uuu.
Trzymajcie się i do następnego filmu. Na razie.
Heja!